Wygląd tej maszyny może nam się kojarzyć ze Sportsterem od Harley'a Davidsona sprzed 15 lat. Jednak moje słowa zapewne przez wielu z Was zostaną potraktowane jako herezja, ponieważ ten motocykl narodził się w Azji. Nie jest to jednak totalnie chiński motocykl, który został złożony w fabryce pod Wielkim Murem, ponieważ nasz dzisiejszy bohater to Koreańczyk. Za jego konstrukcję odpowiada Daelim, największy konkurent Hyosunga. I tak jak Hyosung uczył się od Suzuki, tak Daelim uczył się na Hondzie. W Polsce te koreańskie motocykle możemy kupić pod marką RMT, która należy do Rometa. Daystar 125 wygląda po prostu dobrze. Zbita, masywna konstrukcja, wąska kierownica i klasycznie poprowadzone dwa wydechy. Do tego dobrej jakości ciemny lakier na błotnikach i baku, fajnie wyglądające czarne, dymione kierunkowskazy oraz matowy silnik. Efekt ten nie popsuje się także w momencie, kiedy zaczniemy bliżej obcować z tą maszyną, ponieważ tutaj nie ma miejsca na jakieś tandetne wykończenia, odpadające chromy czy po prostu plastikowe śrubki. Po przejechaniu pierwszych kilkudziesięciu kilometrów stwierdzimy, że ten motocykl owszem jest dosyć wygodny, podnóżki usytuowane całkiem nieźle, natomiast nie jest to typowy krążownik szos. Ten motocykl gdzieś tam delikatnie aspiruje do miana sportowego cruisera. Silnik to jednocylindrowiec oferujący nam 13 koni i 10,5 Nm. Jego kultura pracy jest całkiem niezła. Wibracje będą odczuwalne na postoju, a także w momencie, kiedy będziemy wytracali swoją prędkość maksymalną. Już pierwsza długa prosta zdradza charakter tego silnika. To jest dokładnie ta sama jednostka napędowa, która została zastosowana w sportowym modelu Roadwin i podobnie jak tam kocha wysokie obroty. Tutaj do około 4-5 tysięcy obrotów praktycznie nic się nie dzieje. Dopiero po przekroczeniu połowy obrotomierza motocykl zaczyna żwawiej przyspieszać. Niecałe 13 koni, którymi dysponuje ten motocykl, dostępne jest dopiero tuż przed czerwonym polem i tutaj ciekawostka, silnik pozwoli nam się wkręcić znacznie wyżej niż wskazuje na to czerwone pole.
Sportowe aspiracje kończą się przy prędkości 90 km na godzinę. Owszem, motocykl rozpędza się dalej i wraz z przystojnym bikerem ważącym 90 kg możemy osiągnąć 105 km na godzinę i skutecznie utrzymywać tempo 100 km na godzinę, natomiast między 90 a 105 km na godzinę całkiem sporo może się wydarzyć. Zawieszenie, rama, jak i cała konstrukcja motocykla pochodzi z 250. To bardzo dobrze, ponieważ motocykl przy prędkościach maksymalnych, a także przy pokonywaniu zakrętów jest bardzo stabilny. Dodatkowo zawieszenie nieźle wybiera nierówności. Podczas zdecydowanego hamowania zawieszenie nam mocno zanurkuje, natomiast efekt dobicia tutaj jest rzadkością. Za hamowanie w tym motocyklu odpowiada układ hamulcowy, gdzie zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy do dyspozycji tarcze z dwutłoczkowymi zaciskami. Z przodu ta tarcza jest naprawdę słusznych rozmiarów. Chociaż nie jest to najmocniejszy układ hamulcowy w swojej klasie, to całość spisuje się nieźle. Skrzynia biegów w tym motocyklu jest bardziej japońska niż chińska, natomiast jeszcze brakuje do ideału. Tak jak wbijanie kolejnych przełożeń nie stanowi tutaj żadnego problemu, dostajemy wyraźny impuls zapięcia kolejnego przełożenia. Tak szukanie biegu neutralnego na postoju jest już pewnym utrapieniem. Moim zdaniem RMT Daystar to jest typowo miejski motocykl, całkiem nieźle w mieście sobie radzi. Oprzyrządowanie tego motocykla może nas zachęcić także do wyjazdu poza miasto, ponieważ do dyspozycji mamy szerokie, naprawdę wygodne siedzenie, miękkie zawieszenie, które nieźle wybiera nierówności, sporo lusterka, które można bardzo fajnie ustawić i widać w nich totalnie wszystko, a także przepastny 17-litrowy zbiornik paliwa, który pozwoli nam przejechać 500 km na jednym tankowaniu, a to już jest zasięg godny prawdziwych turystyków. Podczas jazdy w ostrym słońcu przekonamy się, że kontrolki na kokpicie mogłyby być bardziej widoczne. RMT Daystar to porządna koreańska konstrukcja, która nie tylko dobrze jest zmontowana, a także dobrze wygląda. Natomiast nie jest idealny motocykl. Skrzynia biegów mogłaby być bardziej precyzyjna podczas zbijania biegów. Luz mógłby być lepiej wyczuwalny. To, co wyróżnia ten motocykl w tej klasie cenowej, to nowoczesna konstrukcja silnika z wtryskiem paliwa. Motocykle z wtryskiem paliwa zaczynają się dopiero po przekroczeniu 17 tysięcy złotych. Tutaj mamy to za niecałe 11 tysięcy złotych, a to jest spory plus. Odchodzi nam regulacja gaźników, odchodzi nam manualne ssanie, czy chociażby kranik pod zbiornikiem paliwa. Wydaje się to być naprawdę nieźle skrojoną konstrukcją na nasz polski rynek.